Witam Cię na kanale Solverize. Mamy takie, myślę, miłe, fajne zadanko do rozwiązania. Wykres funkcji f od x to się równa 3x kwadrat przesunięto o wektor v, otrzymując wykres funkcji g, której miejscami zerowymi są minus 3 i 1. Znajdź współrzędne wektora v. Czyli co my tutaj mamy tak naprawdę dane? Mamy x1, miejsce zerowe, mamy x2, ale zauważ też, że mamy a, dlatego że a to jest tutaj, prawda? Czyli a równa się 3 i jeżeli my przesuniemy sobie jakąś parabolę, wykres funkcji, to a nam się nie zmieni. Cały czas będzie 3, prawda? Dlatego, że a odpowiada za rozwartość ramion. Jak przesuwasz, to rozwartość ramion ci się nie zmienia, czyli a równa się dalej 3. Mając a, mając x1, x2, mamy idealne warunki do po prostu zapisania postaci iloczynowej funkcji kwadratowej. Ja ją przypomnę, f od x to się równa a razy x minus x1 razy x minus x2. Taki jest standardowy wzorek. No ja może poprawię tutaj, bo nie chciałbym, żeby pisać wzór funkcji f, tylko wzór funkcji g, której wykres otrzymam po przesunięciu wykresu funkcji f. No to teraz już mogę napisać g od x to się równa 3 razy i tutaj x odjąć x1. No ale x1 jest ujemne, minus z minusem da plus, będzie x plus 3, x odjąć x2, x2 jest dodatnie, to będzie 1. Mam postać iloczynową. Dlaczego ją zapisałem? Bo dzięki temu mam wzór funkcji g. Jak mam wzór funkcji g, to mam właściwie wszystko, prawda? Tyle tylko, że on jest w postaci iloczynowej. Mógłbym pomnożyć te nawiasy przez siebie, przez 3, dojść do postaci ogólnej, ale właściwie to jest niepotrzebne. Teraz jak my przesuwamy jakąś parabolę, y to się równa ax kwadrat, to wektor przesunięcia oznaczamy jego współrzędne przez p i q. I to są te same p i q, które są współrzędnymi wierzchołka później po przesunięciu. A więc mamy wzory. Mamy wzory, to są dość znane wzory. P to się równa minus b nad 2a, q to się równa minus delta nad 4a. No tyle tylko, że żeby zastosować te wzory, to trzeba by mieć postać ogólną, prawda? Bo trzeba mieć na przykład b, do delty też trzeba mieć c. Więc proponuję użyć innego wzoru, mianowicie p to się równa x1 dodać x2 nad 2, gdzie x1 i x2 są miejscami zerowymi. Natomiast jeżeli chodzi o q, to q to będzie g od p, nie f od p, bo mówię o funkcji g. Natomiast to będzie po prostu wartość funkcji g dla argumentu p. No bo jak masz punkt W na wykresie, no to x jest p, y jest q, no i zawsze y to się równa f od x, czyli po prostu q równa się w tym wypadku g od p. Wystarczy za x podstawić p do wzoru, żeby obliczyć q. No to w takim razie możemy śmiało tutaj obliczyć. P to się równa minus 3 dodać 1 przez 2, to będzie minus 2 nad 2, czyli minus 1. Natomiast Q to będzie g od minus 1, tak, czyli to będzie, no wstawię sobie do postaci iloczynowej 3 razy minus 1 plus 3 razy minus 1 minus 1.
Za x podstawiłem minus 1, tak? No to będę miał 3 razy 2, czyli 6. 6 razy minus 2 będę miał minus 12. To jest Q. Więc wierzchołek ma współrzędne minus 1, minus 12. No i przy okazji wektor v, a tam go oznaczyłem przez u, może być u, może być v, to wszystko jedno. Więc ten wektor będzie miał współrzędne minus 1 i minus 12. To będą właśnie te współrzędne. Można by też napisać na przykład postać kanoniczną, znając już PQ, prawda? No ale o to nie pytają. Pytają o współrzędne wektora. No i widzimy je na ekranie, więc zadanie jest zrobione. Fajne, krótkie zadanie. Trzeba tylko rozumieć te zależności między różnymi wielkościami. No i zapraszam Cię do kolejnego zadania.